Niech się statek zatrzyma, przestańmy się chybotać. Czas na kolejną broń. Jaką broń? To znów nie będzie broń, skoro pokazałem jedną tarczę, drugą tarczę. Pokażę trzecią tarczę, bo wszystkie leżą w jednym miejscu, a nie będzie mi się chciało tego wyciągać ponownie. Także... Co powinien mieć każdy wódz plemienia? Każdy wódz plemienia powinien mieć coś, co pokazuje, że on jest wodzem tego plemienia. W obecnych czasach by powiedzieli, że jaja na przykład. No ale cóż, tamte istoty jaj nie mają, także muszą się zadowolić czymś innym. W przypadku wielu wodzów to na przykład jest jakaś włócznia, kostur, coś takiego charakterystycznego, co mają tylko oni. W przypadku wodza jednego z ostatnich plemion, które istnieje prawdopodobnie do tej pory, była to tarcza siły. I tutaj macie do czynienia z pierwszym projektem, pierwszą repliką broni, która została stworzona przez pradawnych. Oczywiście w oryginale ta tarcza jest metalowa, więc dosyć ciężka, jednak wykonana z takich materiałów, że i tak jak na swoje rozmiary dosyć lekka. Otóż czym są bronie starożytnych? Tak naprawdę nie starożytnych, tylko pradawnych. Oficjalnie na nich się mówi pradawni. Otóż pradawni to powiedzmy taki gatunek istot, które żyją obecnie, z tym, że jeszcze z poprzedniej fazy rozwoju, którzy rozwinęli się bardzo dobrze, byli bardzo potężni, stworzyli bardzo dużo i nagle to wszystko zniknęło. I została tylko ta rasa, która istnieje obecnie. I nie wiadomo, co się stało, nikt nic nie pamięta, nikt nie pamięta poprzedniego języka, mimo że posługiwali się nim jeszcze zaledwie około dwóch tysięcy lat temu. Tylko jednostkowe osoby znają ten język i smoki, ale smoki się nie przyznają do tego, że znają ten język. Ogólnie rzadko z kimkolwiek rozmawiają. Nie lubią, jak się wchodzi im na terytorium i trzeba to uszanować. Co do tarczy, nie jest to jeden z pierwszych projektów yy, pradawnych, jednak jakimś cudem znalazł się on w posiadaniu wodza jednego z plemion, plemion, które właśnie istnieją do tej pory. Tak naprawdę to jest jedyne plemię, które prawdopodobnie istnieje. Reszta po prostu została związana pod królestwo i teraz sobie żyje w sposób cywilizowany w świecie, który można powiedzieć, że jest na etapie średniowiecza. Co więcej na temat tej tarczy. Symbol siły, oczywiście na froncie, wygląda, jakby był umazany krwią, ale to jest jedna z charakterystycznych części broni pradawnych. Jest głównie czarna, posiada szare elementy, szare elementy podzielne, czyli w tym przypadku listwy trzymające i usztywniające konstrukcję, listwy, do których ym, w sposób wspomagany przymocowane są taśmy, na których trzymana jest broń, w tym przypadku tarcza.
Czerwone dodatki. Na, na przykład w przypadku broni, które jeszcze prawdopodobnie będą pokazywane, szare rękojeści, szare jelce, czarne ostrza, czerwone ozdoby. Co do tej tarczy, jest w stanie dodatkowo skumulować dodatkowe pokłady energii, przynajmniej takie są legendy, odbić większą ilość yy, siły pocisków, uderzeń. Czy tak naprawdę to jest zwykła tarcza, ale z jakimiś dodatkowymi udziwnieniami. I oczywiście już nie jest w posiadaniu wodza tamtych owych plemieńców. Została przekazana jego synowi, który jest królem w królestwie, jednym z trzech w tej chwili. Trzech, czterech, zależy jak to liczyć, ponieważ jeden król za króla się nie uznaje. Ale to historia na inny dzień, także to by było na tyle. Do zobaczenia.